Się patrzy.
Więc to nie jest pierwsza piła.
No, co mam się patrzeć, kurwa.
Idź.
Muszę się monitor patrzeć, żeby w to grać, kurwa.
Adrian. Idź na komputery.
No. Mogę coś komuś kupić.
Tam daleko, tu, tam się idzie.
Zajeb ziomek.
Na komputery.
No. Idź tam. I on będzie stał po lewo od fotela.
Ej, co jest kurwa, jak ten ma osiem fragów jest przed nami?
Nic nie widzę, mam smoka.
Help! Autokampa bardzo blisko.
Weź.
Adrian, no kurwa!
No nie widzę, mam smoke, flesza, kurwa.
Ale można skanować! Wiem, że nie widzi.
Skanuję cały czas, kurwa, widzisz, że mam jeden amunicji.
A to strzelaj, a nie skanuj.
No skąd? Krótka dróga.
Kurwa mać! Co, co za pojebana runda.
Siódmy po prawo jeszcze.
W sensie mecz.
No, pojebany.
Ja tak tam się strzelę, to po para, para parapetach biega.
Scout je... Ziomek, nie ratuj.
Ja pierdolę, żółty, zabij go.
Jezus! Pomarańczowy.
Oho.
Jest ryzyko zabawa.
Zabijaj żółtego. Oj chuj.
No i chuj.
No, to samo powiedzieliśmy.
Jak się bawiłeś, Adrian?
Ole! Ja prawie to wygrał.
Nie.
Sorry, guys. No jakby nie jego łeb, to bym kurwa zabił tego na długiej.
Sorry, sorry.
Jakby nie pięciu terrorystów, to byśmy zabili.
Ale tu się odpierdala szajs.
Dziadek, szybkie five seveny.
Potrzebujemy...
Psy, psy, psy.
Potrzebujemy cztery osoby tutaj na długą.
Ej, tu, dziadek, w drugą stronę.
Jebać te okna.
W drugą stronę, odwróć się. Thank you, Richard.
Cały POSTTEAM na... Na okna te. Na długą.
Tam gra granaty trzeba im na dzień dobry wpierdolić i elo. Taka taktyka. Granatowa.
Stoi tam. Kto tu wskakiwał? Dostał na krótkiej długiej z digla.
No kurwa mać, lodówka.
O.
Idę ich tu!
No. Już z gruby się, my się tutaj mierzymy od trzynastu rund.
Właśnie po to, żeś gruby przyszedł.
No to w sumie mam jedno pytanie. Skoro ich tam jest tylu na długiej, kto was tu kurwa zabija?
Czek, chodź z nami na długą.
Okej.
Ostatnia runda pierwszej połowy.
Dziadek na okna, zapierdalaj. A żółty to co?
Nie, może pójdę tam.
Eko gra? Pierdolę.
Ja jebie. Tutaj może stać.
Jeśli... Wszędzie mogą stać, no pojebani.
Już pewnie są na lodówce.
Jest na okna, kurwa,
Smoke znowu tu.
Cztery, cztery.
granat dostałem na dupę, ja pierdolę.
Cztery, Adrian. Tu cię pilnuję. On tu jest za tym smokiem, uważaj.
Ej, tu smoke jest u mnie.
Jest, jest, jest! Ja pierdolę, siedem H P ma.
Uważaj, bo... Schowaj się, schowaj się.
Oni tu idą!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Mm. Dany ma osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt jeden ten Adrian ma. Mhm, no.
Ja pierdolę, wyjdę oknem i teraz zajebią.
Ja pierdolę.
Na bałwanie dziewiętnaście, ojciec.
szesnaście.
O. A, to trzy.
On ma trzy H P.
Ja pierdolę, no wiedziałem, że tu będzie, no! No kto tam kurwa kampi, no?
C H B.
Na bałwanie siedzi, ogarniasz to?
On ma cztery H P, bo ja mu szesnaście zadałem.
No, bez różnicy, Adrian, uwierz mi.
A ja?
Nie, nawet nie, kurwa, trzy H P.
Na, dobra, nawet załóżmy pesymistycznie, że ma osiem. Kurwa jak wuja, no idzie, idzie i jeb se podskoczy, kurwa, bo se może.
Gdzie ten trzy?
Damian w ogóle nie przyjdzie pewnie. On co tam siedzi? Ja się założę, że on tam... O kurwa, przyszedł. <laughs>
Nie, nie wierzę.
Ja pierdolę! Nie wierzę, kurwa.
Siedział na aucie z autoszmatą. O chuj, to jest miejscówka, gdzie można pilnować dwie...
To jest do... do no, dobra, ale tak...
Ale w ogóle gość jakby nie zrobił w prawo krok, tylko prosto, to by oddał tego zakładnika, nie?
No. Dobra. Ja coś czuję, że to będzie przejebane w Terro.
Nie. Myślę, że ogramy to na S.
Yellow camp on long or resp. Or okay.
Nie no, ojciec, tego się już nie da przegrać, mówię.
No oczywiście, że się kurwa nie da, no.